Cześć kochani widzowie. Dzisiaj jesteśmy na Lublinku. Pokażę wam, jakie są oznaki zimy. Pierwszą oznaką, którą znaleźliśmy, jest kałuża zamarznięta lodem.
A co to znaczy, że jest zamarznięta kałuża?
Jest poniżej stopnia zera.
Jest poniżej zera temperatura, czyli jest już bardzo zimno.
No.
I woda nam wtedy w takiej temperaturze zamarza, czyli na kałuży zrobił się lód. O, pokażemy wszystkim, jaki jest lód na kałuży. Proszę, Olek tutaj sobie chodzi.
Kochani widzowie, prawie wszystkie drzewa zgubiły już liście oprócz choinek. Choinki nie zgubiły igiełek.
I to jest nasza kolejna oznaka nadchodzącej zimy, że prawie wszystkie liściaste drzewa
Zgubiły liście.
i zostały gołe gałązki. Na wiosnę wyrosną na nich nowe listki, tak?
Nowe życie.
Nowe życie będzie, dokładnie.
Widzowie, tu jest lód. Ale ostrzegam was, że nie wolno wchodzić na takie jeziorka. Nawet
Nawet jeżeli wydaje nam się, że ten lód jest już bardzo gruby, nawet jeżeli będzie dużo więcej stopni na minusie, spadnie śnieg i będzie się wydawało, że ten lód jest bardzo, bardzo gruby, to Oluś, można na taki lód wchodzić albo jeździć na łyżwach?
nie,
Dlaczego?
bo można spaść.
Dokładnie. A jak chcemy pojeździć na łyżwach, to gdzie idziemy?
Na lodowisko.
Na lodowisko, na specjalne to takie miejsce, gdzie można bezpiecznie jeździć na łyżwach.
Zobaczcie widzowie, co tam jest. Patyk jest zamarznięty.
Dokładnie, tu widać właśnie, że to już zamarzło trochę.
Gałązka. Nawet tutaj gałązka.
Tak.
O, słyszycie, jak trzeszczy pod butami Olka to, jak on tutaj wszedł na sam brzeg, zobaczcie, i już jest woda.
No.
Dlatego nigdy nie wchodzimy, nawet jeżeli nam się będzie wydawać, że ten lód jest gruby bardzo i że na pewno nic nam się nie stanie, to nie wolno, bo można wpaść i wtedy stanie nam się wielka krzywda.
No. No. No.
Tego ostrzegamy.
Widzowie, a kaczki, które tu były w lato, które zawsze tu były, już odleciały do ciepłych krajów po jedzenia i poszukaniu ciepła.
I to jest nasza kolejna oznaka, którą znaleźliśmy zimy, że kaczuszki, które tu zawsze spotykaliśmy, już poleciały. Nie ma ich. Wrócą wiosną.
Na zamarzniętej trawie lub liściach pojawia się szlon.
Pokażę, jak ten szron wygląda na listku. O tak on wygląda na listku. A czym jest ten szron? Pamiętasz?
Małe lodowe kryształki.
Dokładnie, to są takie małe lodowe kryształki,
Jak prawie kuleczki.
tak, które pojawiają się po kontakcie wody, wilgotnego powietrza z podłożem. I to jest nasza kolejna oznaka nadchodzącej zimy.
Dzień widzowie, teraz mówimy, że dni stają się coraz krótsze, a noce coraz dłuższe. Kochani widzowie, to już wszystkie oznaki, które dzisiaj spotkałem. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzach, czy znacie jakieś inne odznaki zimy. Pamiętajcie też o lajkach i o subskrypcji. Pa, pa!